Spróbujemy sobie poznać krok salsy. Na początek pokażę, czego się będziemy uczyli, a mianowicie będzie krok, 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 krok. Sposoby liczenia są różne. Można liczyć sobie raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Niektórzy liczą na dwa, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Podobnie jak w walcu angielskim chodzę cały czas z nogi na nogę, czyli robię sobie krok, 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 krok. Liczenie jest do czterech, a liczymy na cztery, a robimy trzy kroki. Czwartego nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, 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 raz, dwa, trzy, cztery. I teraz słuchajcie, tańczymy to na rozluźnionych, lekko ugiętych nogach. Stawiamy sobie płasko stopy, tak żeby było wygodnie. Jak komuś już nogi nie będą przeszkadzały, można spróbować dołożyć sobie biodra. I tak wygląda cały krok podstawowy. To jeszcze raz pokażę. Przód, tył, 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 przód, przód. Krok, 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 krok. Spróbujemy sobie teraz wolną muzyką.
Italiano,
3, 4. Krok, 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 krok.
balliamo ancora insieme, abruzzesi, calabresi, siciliani e baresi. E mambo, mambo italiano, e mambo, mambo la tarantella, mambo, con moto mattarella, con l'insalata, con patate, pesce, pomodori, e comba, tu balli anche cia cia cia. La rumba samba ed il bolero, tu sei il migliore. Metti, metti in moto le tue gambe che incominciano a ballare il mambo, mambo italiano e mambo, mambo italiano, go, go, go. Balliamo ancora insieme, abruzzesi, calabresi, siciliani e baresi, mambo italiano.